No tamten to nie poprawi, nie?
Raczej nie. O, jest, siedzi! O, ładny. Chyba spada. Witajcie z nad wody w kolejnym odcinku. Ja dzisiaj wybrałem się z Mateuszem. Tam go widać gdzieś, o, wszystko zasłoniłem. Tam go gdzieś widać, na szczupaki. Na wodę, którą, na której byłem ostatnio. Już, yy, coś, już trochę łowimy. Już jakieś brania były, jakieś ryby były. Także oglądajcie, bo dużo się działo. Zapraszam do oglądania.
No tak.
Pierwsza rybka. Dzisiaj Mateusz jebnął.
Dawaj podbierak.
Ja dopiero się szykowałem.
On jest ładny. Ja, spiął, kurwa.
Kurde, ale ładny był, no.
Ale on był ładny. Ja miałem hamulec zobaczyć.
Ładny był, no. Na co wziął?
No jak myślisz?
Szatis?
No, ale kurwa, zajebał o tego, czubek grążela teraz.
Ale tu między ty, tymi liliami, nie?
Tam wziął.
Tam, tam na liliach czy gdzie?
Tam. Kurwa.
Tam na środku?
Bartek miał sześćdziesiąt więcej niż sześćdziesiąt.
No, ładny był.
Kurwa, ale patrz, rozjebał gumę. Widzisz?
Uśmiechnij się do filmu.
No tamten to nie poprawi, nie?
Raczej nie. O, jest, siedzi! O, ładny. Kurwa, spadł! Aj. Mmm, kurwa, no.
Jaką dużą gumę?
Na Hodullara piętnastkę. Jak on się wypiął, kurwa, z dwóch kotwic. Aj.
Jak myślisz, ile mógł mieć?
Myślę, że spory, bo jak spojrzysz raz na gumę, to...
A była cięta już, nie?
Nie, to nowa.
Nowa?
Nowa, bo tamtą urwałem ogonek.
A.
Zobacz.
O kurwa, rozjebał.
Patrz, zobacz.
Widziałem takie szramy, nie?
No ładny był. No chuj, dobra, łowimy dalej.
Kurwa, trzy brania już, nie?
No. Widzicie, co się dzieje tutaj? dwadzieścia minut łowienia. Trzy ryby na kiju, jedna na brzegu. Dwie spadły.
Największe spadły.
No, największe spadły.
Wolnego?
Z wolnego, no. A mam tutaj trzygramową ceburaszkę jeszcze. Ty, ale tam, też tam siedział w tych liliach.
No. Ja się bardzo gotuję.
Nic nie mówię, <laughs> jestem kurwa cały spocony. Ty, ale fajnie, może taka, wiesz, pogoda dzisiaj jest dobra.
No.
Na, na tego, na szczupaczka. Ile łowimy? dwadzieścia minut? Znaczy ja to dziesięć, ale ty to trochę dłużej. Jak on, jak on się wypiął z dwóch kotwic? Albo na jednej siedział, no.
No, on chyba na tym zaczął, nie?
Ale patrząc pod gumie, to zaatakował od tyłu, bo była cała pocięta.
Jest tutaj sporo gatek rośnie. Jeszcze trochę i będzie połowić.
Tak. Pójdziemy tak dookoła, nie? Ale nie ma co, jednak łatwiej trafić rybę na takich dołach niż na Wiśle, nie? Ogólnie ostatnimi czasy mi się... A siedzi! Wow, wow, ładniejsze będzie.
Zbierać już daleko.
Wow! Ale świecę zrobił. Kurwa, znowu zaraz mi wypnie się. Wlazł w lilię. Ach, ładny.
Myślisz, że to ten sam? Nie, bo to tam było.
Nie, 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 to nie ten sam. Patrz. Ledwo co siedzi. Czy na drugiej kotwicy siedzi?
Drugiej chyba.
Trzeba będzie mu operację zrobić. Taka rybka melduje się na kiju. trzydzieści minut łowienia tak naprawdę. Już nie mierzę. Myślę, że pod osiem dych. Wypuszczam go, bo połknął głęboko, więc jak najszybciej, żeby trafił do wody. Mam nadzieję, że przeżyje.
Poszedł.
O, o, przeżyje. Na Hodullera. Co to był sklep W K?
Bójka.
W, WK.
AliExpress.
W tym kolorze, takim pomarańczowo-różowym. O, ostatnio się bardzo sprawdza.
Ale pocięta, nie? Pokaż.
Jo, ale bardzo miękka guma, naprawdę fajnie. Pracuję z opadu i z wolnego prowadzenia. Na ceburaszce trzygramowej z podwójną dozbrojką.
Polecamy gumeczkę.
I kołowrotek z AliExpress. KastKing Zephyr. Tu między nogami prezentacja.
Tak, też super, spoko. Naprawdę fajny, fajny, fajny młynek. No i całą stówę w sumie, nie?
Pokaż te dziury w gumie.
No tamten też był taki gdzieś pewnie pod siedem dyszek. O, zobacz to. No. My już odpuszczamy ten staw, lecimy na kolejne. Zobaczyć, czy tam coś się dzieje. Tam jeszcze nie byliśmy, także nie wiemy, czego się tam spodziewać, ale na mapie było e, widoczne, że jest tam kilka dołów takich fajnych, także lecimy sprawdzić, co w trawie piszczy.
Dzisiejszy odcinek powoli dobiega już końca. Na następnych łowiskach kompletnie nic się nie działo, ale padł pomysł, żeby sprawdzić jeszcze, czy coś się dzieje nad Wisłą. Niestety nad Wisłą prócz pięknych widoków i zachodu słońca kompletnie nic się nie działo. Ryby były nieaktywne, drapieżnik w ogóle nie żerował. Prócz pięknych widoków nic nie udało się już więcej wyjąć. Zostawiam Was z tym pięknym widokiem i do zobaczenia w kolejnym odcinku moich wędkarskich wypadów. Trzymajcie się, hej!